Chciałam złożyć życzenia z okazji Świąt Gwiazd Bożego Narodzenia, cały, żeby był spokój na świecie i żeby nie było tej wojny w Ukrainie, która trwa, i żeby dla Polaków i dla całego świata, w ogóle dla Polski, składam najszczersze życzenia w Dniu Bożego Narodzenia. I w ogóle dla Ukraińców też, żeby ich nie opuścił ten, w tym dniu dla tych ludzi ten świąteczny nastrój, żeby był w ogóle dla nich dobrym czasem i żeby nie było, żeby, żeby się w końcu na tej Ukrainie ta wojna się skończyła, co stracili rodziny tam i dzieci i wszystko, i żeby dla nich był naprawdę, to był, yy, to były święta Bożej Nocy, takie jak sobie wymarzyły, wymarzyli. I to wszystko.